Naszego tutaj... Yy, naszej konsolki! Siemano ludzie, jestem Jacobson i witam was w kolejnym odcinku Resident Evil. Słuchajcie, powracamy sobie do Residenta. Pamiętacie, bądź nie, w poprzednim odcinku zeszliśmy do podziemi. Yy, jesteśmy w tym momencie w parkingu podziemnym. Nasze główne zadanie to, znaczy, yy, to w tym momencie znalezienie panelów zasilających, żeby włączyć prąd, żeby tak naprawdę spierdzielać z komisariatu. Także od razu bez żadnego gadania lecimy tutaj. Ja sobie na start zajdę do, do strzelnicy, bo no w poprzednim odcinku chciałem do niej zejść, ale sobie jeszcze nie było czasu. Także zajdziemy sobie teraz, zobaczymy, co tutaj nas czeka. Okej. Tam zombiaki. Są drzwi na szczęście. Wiadomość od pana Szopa. Dziwne do wiadomości, słyszeliście do boku pana Szopa. Słyszałem, że niegrzeczne dzieci ćwiczą na nich strzelanie do celu. I to właściwie tak mnie smuci. Tak, jeżeli się nie mylę, to... <coughs> to ten pan Szop to są te, te takie znajdźki, po prostu tutaj się zestrzeliwuje właściwie, no nie wiem po co. Mam jakąś skrzynkę, proszę bardzo, pudełko. Strzelam, że te pudełko można zinspektować sobie. Tak jest. I co tutaj mamy? Klucz. O, proszę bardzo. Strzelam, że to klucz do y, któregoś z samochodów policjantów. Jeżeli dobrze pamiętam, takie, takie coś kojarzę. Także za chwilę sobie tam pójdziemy, wrócimy sobie na y, parking. No, zacznij klucz do pojazdu patrolowego. Tak jest, to jest klucz do patrolowego. Zagięty klucz nie nadaje się do użytku, ale nadal umożliwia otwarcie drzwi i bagażnika samochodu przy, drzwi, przy użyciu przycisku. Okej, to w sumie wiecie co? Pójdźmy sobie tam od razu w tym momencie, żeby nie robić pustych przebiegów. I zobaczmy, yy, co tam się będzie ukrywało. Strzelam, że to któryś z tych pojazdów. Teraz szukałem. Jaki to był numer? Czekajcie, sprawdzę sobie. Yy, sekcja zwłok, kostki. Gdzie to jest? Mm. Gdzie to jest? Ocalały, zbrzydlina. Dobra, nieważne, po prostu wiecie co, po prostu będę klikał tutaj, aż po prostu usłyszę, kurde, piprzenie samochodu. O! No i mamy. Co to jest? Ulepszenie? To jest kolba do pistoletu? What the fuck? Jak ten pistolet teraz wygląda, mój Boże. Wyrzuć klucz, nie potrzebuję go w tym momencie, także go wywalimy sobie. Co to jest w ogóle ten pistolet? Otwiera drzwi też, no do drzwi się nie, nie dostaniemy, także strzelam, że tutaj już nic yy, no nie wyciągniemy. A teraz pistolet trochę wygląda jak karabin. Tą kolbę. Nie przeszukaliśmy do końca strzelnicy, także tam się wróćmy. I zobaczmy, czy tam coś jeszcze jest dla nas. Znaczy na pewno jest, bo jest to czerwono. Coś poza zombiakami, zobaczmy, czy jest.
Bo tutaj mam czerwony klucz. Także tutaj będzie możemy użyć klucza. Weźmy od razu, mam nadzieję, że żadne zombiaki nie będą. Okej, nie ma. Mamy roślinkę. Weźmy sobie ją. Czy coś poza tym? Serio? Tylko roślinka to była? O nie. Rolka filmu. Teraz pytanie, czy ja tutaj gdzieś tej rolki mogę użyć, bo wątpię, szczerze mówiąc. I nic nie widziałem żadnego... Eee, żadnego... Nie wiem, jak to nazwać, bo no nie pamiętam, czym to się patrzało. Pamiętam, nie pamiętam, jak to się nazywało. No nie ma tej miejscówki, gdzie możemy to sprawdzić, tą rolkę. Wejdźmy tutaj. O kurde. Dobra. Czekajmy, aż wejdą. O! Dzięki tej kolbie szybciej jedno do tego. Celownik się pomniejsza, dzięki czemu możemy celnie jeszcze strzały. Możemy celnie strzelać, także fajnie. Oni pewnie za chwilę wstaną. Dlatego póki nie wstają, to sobie przeszukam tą miejscówkę. Mamy tutaj pociski do shotguna. Także sobie chętnie podniosę. I strzelnica przeszukana do końca, także możemy, możemy stąd iść od razu. Jak chcą, to niech zostają. Oby nie. Ale pewnie tak jak wstaną. Co mamy w tym momencie przy sobie? Popatrzyłem tę rolkę. W sobie zszedłem tam na dół. I zobaczył, czy tam, czy jest tam miejscówka, gdzie można te rolki patrzeć, co tam na nich jest. A jak nie, no to po prostu ją odłożymy i jak tego wrócimy do, do komisariatu, to, to wtedy tam popatrzymy. Także schodzimy tutaj na dół. <coughs> Odłożymy niepotrzebne rzeczy. No i lecimy dalej do tamtej miejscóweczki. I ta chwila prawdy, czy jest? Nie ma. No cóż, odkładamy w takim razie te mm, niepotrzebne rzeczy. To wszystko się myślę, że nam przyda. Nie wiem, czy granat nam się przyda. A na wszelki wypadek go zachowajmy sobie. Żeby... No jak się, się może zawsze się przydać w każdym momencie, jak nasz jakiś zombiak na nas skoczy czy coś. Także dobra. Także lecimy w tym momencie do pomieszczenia z generatorami, bo to jest chyba teraz jakby main miejscówka, gdzie mam teraz iść. Także lecimy. Zobaczymy, co tam będzie. Będziemy musieli, będziemy musieli jakieś generatory testować strzelam. Bo jak widzicie, no to nie ma nigdzie prądu. A prąd trzeba przewrócić. Zabiliśmy psy w poprzednim odcinku, także one już nam nie powinny zagrażać, przynajmniej tak mi się wydaje. Także lecimy. Kostnicę też przekonaliśmy, także zarąbiście. Nie wiem w tym korytarzu, co, czy tutaj coś może być? No nie wiem, zaraz zobaczymy zresztą, czy tutaj, tutaj czegoś nie ma na przykład, nie? Tutaj, czy coś jest? Nie ma nic tutaj. I pewnie po drugiej stronie jest. Okej, to jest na czerwono.
Te psy, warczenie psów, tego, że nie fajnie. Coś elektroniczne w pudełku. Zobaczmy sobie od razu. Nie, połącz, obejrzyj. O, proszę bardzo. Część elektroniczna. I proszę bardzo, mamy jedną. Nie wiem, chyba mamy dwie albo trzy uzbierać, pamiętam dokładnie. Proch strzelniczy, bardzo fajnie. Bo też y, amunicja nam się kończy, a prochu też za dużo nie mamy. Mamy kolejną roślinkę, fajnie. Też już nie mamy miejsca w ekwipunku. I to wiecie co, od razu sobie użyj... Nie wiem, czy się opłaca, żeby użyć teraz. Użyjemy, żeby mieć full H P. To jest chyba full H P. Chociaż nie, to nie jest chyba full H P, bo full H P to jest taki jasny zielony. Yy, czy taki mocny, taka mocna zieleń. Jak na, na green skinach jest. Dobra. Mm, Okej, pomieszczenie z generatorami jest full przeszukane. Tutaj coś mamy do roboty pewnie tak. Tutaj mamy jakieś um, konsolki. Yy, cyk. A, czyli to, te, te czarne wskaźniczki mają być na czerwonym oba. Okej. Okay. Okej. Ajajajajaj. Może tak? Blisko. Kurde, jak to się robi? Się zrobię może tak. O, proszę bardzo. I otwierają nam się drzwi. Ale poza tym idą psy. O kurde, pchlarzu, idź. Okej. Uff. Chyba nie żyje, tak mi się wydaje, mam taką nadzieję. Że już nie wstanie. Nie mam noża, także nie sprawdzę sobie niestety. Okej, jest ich więcej. Nawet co ja to poczekam, aż oni sami wejdą. Chyba że nie, potra- nie potrafią otwierać drzwi, co sobie miałoby sens. Okej. Okay. O Jezus Maria, jak się wystraszyłem. O kurwa. Łe.
No zdechnij. O Boże, dobra, mam gro-, nie wiem, czy wy tak głośne gry nie macie jak ja, bo ja zawsze sobie to na O B S delikatnie ściszam głośność jakby słuchawek do połowy. No kurwa mać. No dostałem w głowę, chłopie, dobra. Wy tego tak głośno nie słyszycie, bo, wy, bo ja zawsze sobie w O B S ustawiam na połowę głośności, a mikrofon na fulla, dlatego wy tak głośno nie słyszycie. A ja mam grę prawie, no nie wiem, trzeba się zobaczyć aż w sumie na jaką głośność mam tej gry. O, ona nawet nie, ona jest do połowy tak naprawdę, jest tak głośno po prostu, Jezus Maria, zawału, no. A się to mam tylko te drzwi. A więc co, ja chcę przeszukać ten korytarz do końca. Mam wrażenie, że coś tutaj pominąłem. Coś tutaj musiałem pominąć w takim razie, skoro tutaj jest na czerwono. Jakaś parasolka. Tutaj pominąłem. Wiecie, nie, ja tutaj chcę to jakby do końca tak jakby to wszystko poprzeglądać dokładnie, bo... A tutaj jest roślina, Jezus, niebieskie zioło. Dobra, mamy na fulla. <coughs> Okej. Pójdźmy do mm, naszej skryteczki. I sprawdźmy. O, wiecie, okej, dobra, wiecie co, walić, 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 widziałem psa. Pójdźmy tutaj. Nie chcę się teraz, bo no, nie mam dużo ammo i nie chcę się teraz tym psem użerać. To nas prowadzi schody do góry jakieś. Okej. O, proszę bardzo, czyli wróciliśmy do komisariatu już. Bardzo fajnie. O, amunicja do shotguna. Bardzo miło. Okej. Co my tutaj mamy? O, mamy safe zone. Fajnie, włączmy sobie światło, żeby było przytulniej. Okej. Dobra. Mm, wezmę sobie... Albo nie, czekajcie. Yy, odłożę to, te rzeczy, bo ich nie potrzebuję. To chyba też na razie mi się nie przyda. Wezmę sobie proch strzelniczy i połączę go z tym. Bo amunicji już praktycznie nie mam do shotguna, znaczy do pistoletu. No po prostu teraz lecimy strasznie na resztkach, jeśli chodzi o proch strzelniczy i w ogóle amunicję. Ale czuję, że to może nam problemy e, sprawić później.
Czy tutaj mamy miejscóweczkę, do której, której możemy użyć do... Nie, nie mamy. To jest amunicja do maga. No my tego maga jeszcze tyle nie mamy. No ale nadzieję, że go uzbieramy. O! Część elektryczna, tylko że nie, nie, nie mam pojęcia do, do czego ta część elektryczna jest. Mamy tego główienko, ale nie wiem, czy ja chcę na to ammo marnować, czy bo mam mało. Nie chcę, wiecie. Dobra, wiecie co, walić. Niech będzie. Zrobiłem to z dużym bólem serca, ale nie będzie już. Dobra, mamy tu jakieś skrzy- skrzyneczki, mamy dwie. Proch chciałem żółty, no ale on jest do shotgunów, ja chcę bardziej... O! Mi gusta, dobrze. Proszę więcej takich niespodzianek. Odłóżmy od razu to. I amunicję do maga, bo ona też, też się nie przyda. Ta część elektryczna, nie wiem do czego my potrzebujemy, czy... Panele uzyskano część elektroniczną. Aha, czyli to się ona przyda nam do tego. Do, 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 do tego główienka. Na razie ją przechowajmy. Bo chyba i teraz nie będę używał, przynajmniej mi się wydaje. Yy, tutaj mamy zapis, to zasejwujmy sobie, jak tu już jesteśmy. No sobie tym. <coughs> Dobra. Yy, idziemy dalej. Czekajcie, zobaczę ile się nagrywa już. O, to już spokojnie, jeszcze mamy przynajmniej dwadzieścia minut. Dobra. Kuźwa, Jezus Maria, nienawidzę tego, teraz głośno, że tak z dupy mi wyskoczył. Boże święty, zamykam cię, chłopie, weź się wal. O, aha. Dobra, co? Zbackupujmy trochę. O Jezus, trafiłem. No, gościu! Ja to wszystkie mogę okna zabakadować, czyli... Wow! Uuu! Czy to jest ta miejscówka, gdzie tego... Może widzę nogi, czy to jest ta miejscówka, gdzie tego? Gdzie tego zabili... Yy, tego policjanta, co połowę ciała mu urwali? To chyba to. Myślałem, że to jest to. Yy, weźmy sobie część elektroniczną. Yy, bo tam widzę, że możemy to otworzyć. Strzelam, że właśnie za pomocą tego. <coughs> Także weźmy sobie ją. Bo tu będzie walił, kurde, te drzwi. Nie mamy noża, także oni pewnie wstaną niestety, no cóż. Użyj, dobra. Coś mamy nóż! Dziękuję ci, gro. O kurde. Przemienił się. Czemu ty jeszcze żyjesz, gościu? No nie wal tam tak, Jezu.
Póki z depozytami. Dalej nie mamy tego klawisza. O, to ja sobie nawet nie wiem, gdzie mam teraz iść właściwie. I co robić, gościu? Czemu mnie ugryzł? Mam, mam nóż. Boże, jakie te zombiaki są wytrzymałe. Czemu one są takie wytrzymałe? Marnuję tutaj, kurde, w tak głupi sposób tyle amunicji. Wyposaż ten nóż, chłopie. O Jezus, no czemu wy jesteście tacy upierdliwi? Ja jeszcze nie trafiam, no nie. Dobra. I chyba już nie wstanie, chociaż znając tą grę, to wstanie. To mam wszystko przeszukane. Czy to są jakieś drzwi w ogóle, które możemy otworzyć za pomocą czerwonego klucza? Tutaj chyba nic nie ma. Tutaj to są u góry, wyżej. Przy pralni. Tu jest zbrojownia. Lewarek. Komputer. Mm, poczekalnia safe tu jest. Gniazdo korby. No dobra, pójdźmy do góry. No ci tutaj jeszcze nie znudziło im walenie w szybę. Myślałem, że jakieś nowe zombiaki to się zarespiły, zaraz nawet będą do, do gardła skakać. Ale może to będzie Marvin, czekajcie, jestem ciekaw, czy to w ogóle dalej jest. Czy żyje dalej? Sprawdźmy. Żyje! A. A, nie żyje.
Marvin! Oh no.
No niestety.
Damn it!
Przykro mi, Marvin, że to cię to, że cię to spotkało. Upewnijmy się, że nie wstanie. Oczywiście, że wstanie. No jeszcze nie trafiam, super, mamy amunicję. Ach.
I'll stop this, Lieutenant. I promise.
No szkoda go. Ale cóż. No dobra, no idziemy wyżej. Nie mamy jednego tak naprawdę wyboru. Jeśli iść do góry, bo tutaj na dole nie mamy co robić tak naprawdę. I gdzie jest tutaj do tej miejscóweczki? Tutaj do, do, do pralni mamy klucz. Okej. Dobra. My tutaj. Teraz w lewo. O Boże, ta tutaj. No nie, czemu ja nie trafiam? Takich łatwych strzałów, czemu on tak się schyla głupio?
Dobra. Boże, nie wiem, jak tą grę przejdziemy, ludzie. Jak to w ogóle amunicji nie ma. Jak tę grę przechodziłem za pierwszym razem, takich problemów z amunicją nie miałem. Możliwe, że grałem na chyba łatwiejszym <laughs> poziomie trudności, z tego co pamiętam. Dobra, widzę, że tego kluczu już nie potrzebujemy, także go wywalmy. Co my tu mamy? Proch strzelniczy, fajnie. Coś poza tym. O, mamy przenośny safe. Czy to wszystko tutaj? Wszystko. Dobra, spróbujmy sobie to od razu odblokować. Obejrzyj. O Jezus, no teraz znowu tym. Wiecie. Wiecie, tak. Och. What? A, dobra. Dobra, kurwa, ludzie. Aż musiałem normalnie tutaj tyle klnięcie było. Musiał to wyciąć. O! Zamiana mam przycisk do konsolki. Musiałem sobie to, <laughs> to rozpisać na kartce, żeby to zrobić, Boże. Nie macie pojęcia, ile po prostu kurde tutaj klnięcia, ile siedzenia nad tym było. Mój komputer, lewarek. Więc wiecie co, zejdźmy na dół. No to chętnie zejdę na dół. I wezmę tamte rzeczy, co, które są do wzięcia na dole. Także lecimy. Jak to się szło? W prawo. Chyba, że się nie. Zapamiętam, tutaj przez y, biuro zachodnie możemy pójść. I totalnie przy wyjściu będzie od razu <coughs> wejście do <coughs> wejście do naszego tutaj yy, naszej konsolki! Co? Co, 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 co się wystraszyłem? No. No gościu, ile to masz H P? No kurwo je... Już mnie normalnie ta gra tak denerwuje ludzi, że normalnie tutaj rage'uję już, nie? Ja się mam, ja się powinienem bać nie rage'ować w tej grze. O, fajnie.
Boże święty. Już mamy tak, tak, tak triggeruje. Nie macie bladego pojęcia jak bardzo. Dobra. Kładziemy ten shit. Co możemy sobie tutaj odblokować? Um. Okay, mamy ty tylko to? Plecaczek tylko? Znaczy no niby fajnie, nie? Bo będziemy mieli więcej miejsca, ale... To tyle? dwa, zero, trzy, enter. Ej no, spoko, zawsze coś. Zawsze więcej miejsca się przyda. Okej. Dobra. To teraz. Otworzyliśmy sobie pralnię. I tak naprawdę tam nic ciekawego nie było. Znaczy dobra, poza tym klawiszem to tam nic ciekawego nie było. Biuro stare, zbrojownia. Tu jest lewarek. Tego nie mamy. Poczekalnia, save. No właśnie, mamy tą korbę. Mamy tą korbę, także tam się wróćmy. To jest tamtego, nie chcę się słuchać, jak on, jak on wali w te gunwo. Także się cofnę do jakby main pomieszczenia tego takiego dużego. Okej. Pójdziemy, otworzymy lewarek, zobaczymy, co tam jest. <clears throat> O Jezus Maria. Już dobra, już. Ta gra już powoli zaczyna mnie naprawdę irytować, a tutaj, znaczy... Byłem pewien, że się będę kurde tutaj srał, że tak powiem. A naprawdę już jest tutaj już... Jak się amunicja kończy i ci non stop skaczą na twarz, gdy do nich strzelasz i oni to przeżywają albo wstają, to jest naprawdę irytujące. Dobra, używamy tego. Mam nadzieję, że tego nie będziemy potrzebować, będziemy mogli to wywalić, bo nie chcę mi się tego nosić, szczerze mówiąc. Tak jest, bardzo fajnie. Nie mamy nic sobie do healowania się. Także przydałoby się cofnąć, ale dobra, co jolo. Lecimy. Mamy drzwi. Kier. Mamy inny klucz. A, już w ogóle go nie mamy, bo wrzuciliśmy, no tak, zapomniałem. <coughs> Pójdźmy na dół najpierw. Zobaczmy, co to jest. No, czekam na razie. No, wyskoczcie, wyskoczcie mi na twarz. No, siema. Nie mamy desek, no nie.
Dobra, właśnie. No ile ty będziesz się przez to przebijał, gościu? No ile będzie właził? Gościu. Właźże. Udało nam. Udało nas? Ty no wejdziesz kiedyś? Pomóc ci jakoś, nie wiem, rozbić tą szybę? No mogę ci to jakoś pomóc? Bo nie mam deski, także ci nie, nie przeszkodzę. No to ci mogę pomóc. No cześć, spróbuję. Spróbuję do niego strzelić przez szybę. O, dobra. No właśnie. Tyk.
What the fuck?
Tyk. No gościu, no nie masz twarzy połowy, no.
Damn it!
O, jeszcze zmarnowałem pocisk, fajnie. Niech zgadnę, żyjesz jeszcze. Nie! Nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry, to jest najgorsza gra. Czemu mi noży, czemu nie miałem nożu? No, a, szkoda szczępić. Więcej prochu strzelniczego do shotguna, nie wiem po co mi to, skoro tak na razie się nie przyda. O, zielone drzwi. Trefl. Okej. Chyba tutaj na dole na razie nic nie działamy. My nie mamy klucza ani nic. No ten tu się będzie ślinił teraz na mój widok. Gdzie? No, ja mam przeładowanego. No nie wiem, czy tutaj do góry iść. Okej. Jak nie ma zombiaków, to tutaj... Ja po prostu przeszukam tą miejscówkę tutaj do końca i pójdę do safe zone zapisać grę. I wziąć więcej prochu strzelniczego, żeby sobie tutaj amunicję wytworzyć, bo jak widzicie nie mam, okej, dobra, jest więcej, chociaż, chociaż tyle, chociaż też jak jest ich bardzo mało. Osiem pocisków to jest po prostu tragedia. To mam magazyn. Słyszę zombiaki, także to nawet nie idę. Tutaj mamy balkon. To też nie wygląda zbyt friendly miejscówka. Także wróćmy.
Do safe zone'u weźmy przy okazji proch strzelniczy. I zróbmy sobie więcej amunicji. Też nie wiem, czy to się opłaca, bo z tego co pamiętam, to w przyszłości znajdziemy, w sensie w późniejszym, późniejszej części gry yy, znajdziemy mm, wielki, duży proch strzelniczy. Także wtedy byśmy mieli z tego więcej amunicji. Także nie wiem, czy się opłaca używać teraz prochu strzelniczego i tworzyć amunicję. A tak w sumie to jakby nie patrzeć, nie mam trochę wyjścia, bo no ciężko kurde chodzić z dwunastoma tylko pociskami do broni. Jest to bardzo mało i w sumie nie chcę też używać na takich zwykłych zombiaków amunicji do shotguna. Bo jednak no będzie ciężko. A w sumie nawet nie musimy tam iść, przecież tutaj może mamy tego, mamy yy, amunicję jeszcze i te wszystkie rzeczy. To przechowamy sobie. Ja już nie mam prochu. Nie mam, dobra. Połącz to z tym. Okej. No chociaż trochę więcej jest, no zawsze chociaż tyle no. Chociaż tyle. Tak to się mówi, nie? No dobra ludzie, będziemy kończyć ten odcinek. Dzięki serdecznie, że oglądaliście. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Jestem Jacobson, wymeldowuję się, trzymajcie się i na razie.